Bo jeszcze trochę fryzury tam i trochę zaczesać tu. No fajnie. Hej dziewczyny, wreszcie- właśnie wróciłam z tego nowego fryzjera. I do niego idę. Dziewczyny, wreszcie, właśnie wróciłam z tego nowego fryzjera. A właśnie dzisiaj do niego idę. Zobacz na moje brzydkie włosy. On normalnie tak zrobi, że będą jak nowonarodzone. Zobaczcie, kto idzie. Zobacz, Agniecha! Ona rozczochrana! <laughs> Lepiasz. Nefera ten naj, będę rządzić tą szkołą. <laughs> Mogę robić, co chcę. Śmiać się z niektórych potworków. <laughs> Chodź, idziemy, Gocha. Ach, bez niej to... Z nią nawet wytrzymać nie można. A bez niej to by było przynajmniej jakoś luksusowo. Naprawdę. A w ogóle nie wiem, dlaczego ta Neferka jeszcze chodzi do tej szkoły. Jest starsza o Kle- od Kleo o trzy lata. Lata, a nie o pięćdziesiąt. Więc ona ma już tysiąc pięćset... Yy, nie, ile? Chyba tysiąc czterysta pięćdziesiąt pięć ona ma. tysiąc czterysta pięćdziesiąt dwa. Różnica. Ej, już jest ta godzina, no to ja może pójdę do tego fryzjera wreszcie. My, a może, ale tyle ludzi to chyba nie pójdzie, może ja pójdę z tobą. Okej. Byłyśmy umówione. Muszę usiąść. Idę z salonu na razie. Być chyba rozczesanie włosów i zrobienie fryzury, a i lekkie podcięcie końcówek. To ja już idę po rzeczy. Un. Fon, przepraszam. O, siema Zocha. No to idziemy, yy, ale ja jeszcze pracuję. No to może o której? Szóstej? Ej, za późno. Trochę? Nie. Czekaj. Poczekaj chwilę, bo będę grzebać. Wiesz, na którą godzinę się umówić? To? Może na szesnastą? Może być? Okej, to ja się rozłączam, bo mam klienta. Okej, pa.